Proszę bardzo, proszę bardzo, ale, ale nie można do tego ograniczać polskiej aktywności, bo tam centralnie na górze Polska jest demontowana i rozbierana. Więc wy, jeżeli jej naokoło siebie, na swoją skalę tutaj nie zabezpieczycie, to nie będziecie mieli. To nie, ale dobra wiadomość jest taka, że to wszystko stoi przed wami, że możecie, że nie święci garnki lepią. Pani chciała zdanie.
Tak. Panie reżyserze, więc y, tutaj żeśmy widzieli część swojego życia. Bardzo pięknie to państwo, panowie zrobiliście. No i wzruszająco wręcz momentami. Za co serdecznie jesteśmy wdzięczni. Ale, trosze, ale troszeczkę mam stosunek ambiwalentny do jednej postaci.
Bardzo dziękuję za dobre słowo. Mianowicie.
Do pana profesora Andrzeja Paczkowskiego.
No, no.
Dlaczego akurat państwo jego poprosili do określenia pewnych fragmentów historii?
A konkretnie, co, co panią zraziło?
Bo nie no, po prostu ja już jestem starym człowiekiem, śledziłam go przez cały czas.
Co wątpliwości pani budzi? Aha.
I stan wojenny, i, i po stanie wojennym.
No.
Miał stosunek taki, na dwóch ramionach nosił płaszcz. Według mnie.
No to bardzo, to bardzo ładnie go pani charakteryzuje.
Nie chcę. O.
Wydaje mi się, że to jest bardzo adekwatna e, charakterystyka. Pan, pan profesor, pan profesor, e, jak się zdaje, bardzo waży zdania, które wypowiada i raczej nie wypowiada takich zdań, po których zostałaby mu wypowiedziana przyjaźń czy znajomość przez, przez, przez różne ważne osoby, które są dla niego niewątpliwie źródłem ważnych informacji.
Ale wiedzę posiada. Oczywiście. Tak, tak. Które by mu zaszkodziły.
Więc istotnie tak jest z panem profesorem, ale tutaj jest więcej, proszę pani, takich takich badaczy historii, którzy, o których wszystko można powiedzieć, tylko nie to, żeby byli radykałami jakimiś w opinii.
Oczywiście.
Otóż myśmy się skupili na tym, żeby zrelacjonować fakty udokumentowane i jeśli te fakty udokumentowane w jakiś sposób potwierdzają badacze, którzy właśnie nie są traktowani jako jakaś ekstrema w środowisku historyków, to tym lepiej. To tym lepiej, bo tym trudniej zakwestionować te fakty, o których w tym filmie mówimy. Skoro nawet tacy, tacy umiarkowani w swoich opiniach badacze co do tych faktów właśnie żadnych wątpliwości nie zgłaszają, no to to dobrze, prawda? To poza tym pan Andrzej Paczkowski wystąpił w pierwszym Towarzyszu Generale, więc jakby to powiedzieć, na prawach serii tutaj funkcjonuje.
Jeszcze chciałam dodać, bardzo dziękuję, że Ponieważ jestem nauczycielką, a więc emerytowaną, a więc, że pan właśnie podkreślił tą bardzo ważną rzecz, żeby powstała w Szczytnie szkoła katolicka. Ja też nad tym bardzo boleję. Ale proszę mieć na uwadze, bo może pan nie jest zorientowany, Szczytno było super czerwone. Bardzo.
Ja wiem, ale ja jestem...
Także to były...
Ale proszę państwa, ja jestem z Wrocławia, który jest reklamowany państwu
Tak. Całe województwo.
Jako niemieckie miasto.
na, na kolorowych tam okładkach, w jakichś wkładkach do gazet. To też było czerwone miasteczko i do dzisiaj zostało. To wystarczy spojrzeć na mapę wyborczą, jak, jak wygląda ta mapa wyborcza w Polsce. Ja to wszystko rozumiem.
Ale dziękujemy za impuls panu.
Ja to, ja to, ja to proszę pani, ja, ja wiem, że jest generalnie trudno i okoliczności różne, przeciwne, ale nie będzie innej Polski i nie będzie innego czasu niż ten, który w tej chwili jest dany, ponieważ jesteśmy w fazie ostatecznego rozwiązania kwestii polskiej i to ostatecznego rozwiązania na nie, na nie, Polski niepodległej ma nie być, tak, na mapie świata.
Tak. Tak jest.
W związku z tym, jeżeli Polacy teraz nie przechylą tej szali, teraz się nie okopią i na swoim, na swojej Polsce, na swoim kawałku Polski jakoś nie uwłaszczą, to nie będą tego mieli. Dobra wiadomość jest taka, że chodzi o to, żeby przeczekać ten kryzys, wojenny kryzys, w który już wkroczyliśmy w tej chwili. To jest wojna, jest wojna światowa.
Oczywiście.
jedenastego września dwa tysiące pierwszego roku, dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku Smoleńsk. To są wydarzenia wojenne o charakterze wojennym. Trwa wojna światowa. Zajmują pozycje wyjściowe do tej wojny światowej armie różnych imperiów i w związku z tym dokonuje się przeszeregowanie polityczne, które w skutkach będzie, jak sądzę, porównywalne ze z efektami drugiej wojny światowej.
Ja jest inteligentny.
Dokonuje się jakieś przeszeregowanie i w związku z tym ci, którzy dzisiaj mówią, że coś jest na zawsze, że na przykład Eurokołchoz jest na zawsze, no to bardzo szybko okaże się, że to była kolejna wersja tysiącletniej Rzeszy i że śladu po niej nie ma, że się ta wieża Babel zawali, jeszcze na państwa oczach się zawali ta wieża Babel.
Na pewno.
Chodzi tylko o to, że jak ona się będzie walić, no to żeby nam się nie zwaliła na głowę za bardzo, żebyśmy się nie dali pozabijać, żebyśmy się nie dali pozabijać, żebyśmy się nie dali ograbić bardziej niż jesteśmy ograbieni, tak? I Kto żyw, proszę Państwa, no to mówi pan Stanisław Michalkiewicz, mówi najważniejsze zdanie.
Był tutaj.
Mówi, Polacy, bogaćcie się. Powiedział to do was? Polacy, bogaćcie się. I niektórzy na to potrafią się żachnąć, że on do nas tutaj właśnie niemajętnych ludzi takie rzeczy mówi. No Polacy, bogaćcie się każdy na swoją skalę. To znaczy zrozumcie, że jeżeli wy nie zabezpieczycie bytu swoim bliskim, w swoim kręgu rodzinnym, to naprawdę nikt się nad wami nie zlituje. Żadna Warszawa was nie uratuje, a Bruksela i Moskwa i Berlin to już na pewno, prawda? No więc, więc Polacy, bogaćcie się po to, żeby móc zadbać o ten kościół, o tę szkołę i o tę strzelnicę. Po to się bogaćcie.
W systemie mafijnym jest to możliwe?
W systemie mafijnym, czy to jest możliwe? No trzeba własną mafię założyć. Polską mafię trzeba założyć. Trzeba, trzeba się ogłosić mniejszością polską w Polsce, tak? Proszę, jak inne mniejszości pod...
Czy w takim razie już dojrzy... Przepraszam, że wejdę w słowo, ale czy dojrzeliśmy do tego, że... Bo jest cały czas spór z kolegami, jak śpiewamy Ojczyznę wolną pobłogosław Panie, a część z nas zaczyna śpiewać racz nam wrócić Panie. Czy już jest czas?
Powiem, powiem Państwu tak, że ja, ja się wzdragam nieco y, y, śpiewać y, racz nam wrócić, bo y, tak, ja mam takie poczucie, takie mam skrupuły, że to właśnie takie jest wobec Pana Boga takie roszczeniowe. Ty racz nam wrócić, tak? My tu sobie posiedzimy przed telewizorem, wypijemy piwko, a tymczasem ty, Panie Boże, załatw nam sprawę, nie, racz nam wrócić y, ojczyznę, prawda?
Nasza ojczyzna.
Pan Bóg zadbał o nas w sposób niesłychany, że nie pozwolił nas do końca wytrzebić, że nie dopuścił do zniszczenia tradycji katolickiej w Polsce i ona wprawdzie przygnieciona, ale się odradza, tak, i w niektórych miejscach fenomenalnie i coraz piękniej. Pan Bóg zafundował nam tyle cudów za naszego życia własnego. No przecież każdy chyba rozumie, że, że rozmaite zdarzenia, których byliśmy świadkami, miały charakter cudowny, opatrznościowy, prawda? Że generalnie jakby to tak po ludzku liczyć, no to właśnie to Stalin powiedział, ile dywizji ma papież, prawda? Gdyby się losy ziemskie i losy polskie wedle rachunku arytmetycznego zbrodniarzy, tak, toczyły, no to by nas życzyli. No a jesteśmy. Więc ja to ojczyznę mam, więc mnie nie musi Pan Bóg jej wracać, bo ona jest gdzieś naokoło. Oczywiście, że ona pozostawia Wiele do życzenia. I ja mogę całą litanię sformułować. No właśnie, nie ma ojczyzny w tym sensie, że nie ma Polski instytucjonalnej, że nie ma władzy polskiej w Warszawie. No bo jeżeli minister spraw zagranicznych prosi w obcej stolicy, żeby łaskawie nas wzięli pod kuratelę, <laughs> prawda, no to, no to jakby, jakby była Polska, to ten pan by stanął przed sądem i trafił do więzienia za zdradę stanu.
Straszne. W ciągu dwudziestu czterech godzin.
Po prostu za zdradę stanu. I obawiam się, że nie obejdzie się bez tego, że paru zdrajców stanu powinno tutaj, powinno tutaj oddać życie, a większa ich liczba powinna trafić do więzienia, prawda?
Daj Boże jak najszybciej. Tak.
I nie ma się co łudzić, że może być państwo jakieś prawdziwe, jeżeli zdrady stanu się nie karze śmiercią, tak? No to jeżeli nie ma kary śmierci na zdrajców stanu, no to hulaj dusza, piekła nie ma. Skoro się nakraść można przy tym znakomicie, to ryzyko jest niskie, skoro nie ma kary śmierci dla zdrajców stanu, prawda? No ale y, <laughs> jesteśmy integralną częścią Eurokołchozu, nie wpłyniemy na to, jakie prawa tam obce rządy za swoje pieniądze, nieduże pewno zresztą z ich perspektywy, przeprowadzają przez polski Sejm. Na to nie, my, nie mamy wpływu, ale możemy sobie robić ojczyznę i należy sobie robić ojczyznę na swoją miarę tutaj w okolicy właśnie. No i to tutaj ta, ta triada jest istotna. No nie można jednego bez drugiego, bez trzeciego, no. Tak.
Chciałem, chciałem się spytać, jak, jak to się stało, że mordercy i księ, księdza Popiełuszki no, dostali taki wyrok, że sobie dalej żyją na wolności i elegancko między nami się poruszają
Tutaj pan redaktor wspomniał o filmie.
Tak.
i nic się nie stało, jak, jak do tej pory tak naprawdę.
Jasne.
No.
Mimo wszystko, że dostali wyrok, ale żyją sobie bardzo dobrze.
Jest jasne. Po prostu
Bo wszystko wskazuje na to, że P R L nie upadł, tylko na
żyje.
Istniał.
moment może przysiadł, prawda? Na moment przysiadł, ale nie upadł. A jeśli nawet upadł tu i ówdzie, no to się bardzo nie potłukł przy tym i szybko się pozbierał. Wszystko na to wskazuje. Co do tych konkretnych zbrodniarzy, no to chociaż oni jako członkowie zbrodniczej organizacji, bo Służba Bezpieczeństwa była zbrodniczą organizacją i, i powinna być traktowana tak, jak zbrodnicze organizacje były traktowane w Norymberdze, tak? Tak powinna być traktowana, gdyby było prawdziwe państwo polskie. Ale otóż tak niestety nie jest. Z tym, że ci akurat konkretni, ci akurat konkretni ludzie, członkowie tej zbrodniczej organizacji, oni wszystko na to wskazuje, chyba rzeczywiście błogosławionego Popiełuszki osobiście nie byli zamordowali. Tak? Wszystko na to wskazuje, Że my nie wiemy, co tam naprawdę się zdarzyło w tamtych dniach jesiennych, przed laty, ale to, co opowiedziano nam na procesie toruńskim, to wygląda na to, że był to pic na wodę fotomontaż, fikcja literacka, przedstawienie rozpisane na głosy. Wszystko na to wskazuje. Są książki pożyteczne, jest y, y, książka y, y, dziennikarza Krzysztofa Konkolewskiego, jest książka Wojciecha Sumińskiego, dziennikarza, jest y, szereg publikacji, artykułów dziennikarza Leszka Szymowskiego i tak dalej, i tak dalej. Są filmy dokumentalne, które punktują te różne nieścisłości w tamtej wersji. No jedna z tych nieścisłości, to jest spora nieścisłość, mianowicie jest faktem, że ciało błogosławionego Popiełuszki było z tego zalewu włocławskiego, było dwa razy wyławiane, bo raz tam się nie zsynchronizowali odpowiednio, prawda, się jakoś nieprecyzyjnie umówili i trzeba go było z powrotem tam wrzucić, żeby go jeszcze raz wyciągnąć, prawda? To był straszliwy teatr potworny, rozgrywany na naszych oczach. Oczywiście cokolwiek tam było i czy został zamordowany błogosławiony ksiądz Jerzy Popiełuszko w tych bunkrach w Kazuniu, czy został zamordowany przez ludzi służby wojskowej polskojęzycznej, czy został zamordowany przez Sowietów osobiście, którym go przekazano. Wszystko wskazuje na to, że ekipa Piotrowskiego odgrywała tylko rolę na pierwszym etapie, prawda? Że mieli zatrzymać księdza Popiełuszkę, mieli następnie wypuścić Chrostowskiego jako świadka tego zdarzenia i a przekazali, a przekazali porwanego jakimś innym zbrodniarzom. Nie wiemy co dokładnie, ale cokolwiek to było, to z całą pewnością nie działo się to bez wiedzy najwyższych instancji państwowych w Polsce i, i w Rosji. Prawda? W Warszawie i w Moskwie. Jeżeli ktoś wmawia nam, że to była jakaś samowolka, tak, Piotrowskiego i towarzyszy, no to to śmiech na sali. Nie ma samowolki w takich służbach, w których wiedzą funkcjonariusze, że co grozi, prawda, za niewykonanie rozkazu lub też zbędną inicjatywę. No to są w końcu, to są w końcu zawodowi mordercy. No, no więc tak, no to dlatego oni, ci ukarani tak symbolicznie, a prawdziwi wykonawcy tego mordu, bezpośredni, ostateczni wykonawcy tego mordu pozostają nam do dzisiaj nieznani.
Ale też trzeba powiedzieć, że się polska klasa polityczna słabo upomina o tę prawdę. Że się słabo upomina. Minęło dwadzieścia lat z okładem, od kiedy no, wydawałoby się, że przynajmniej upominać się można. I słabo. Wiemy, że ministrowie z partii solidarnościowych i o proweniencji niby opozycyjnej, że oni utrudniali to śledztwo, że wyjmowali je tak z rąk. Pan Chrzanowski jako minister spraw sprawiedliwości zaważył na tym, że, że zostało to śledztwo w newralgicznym momencie odebrane panu prokuratorowi Witkowskiemu, prawda?
Witkowskiemu.
No, czyli co? Prawdopodobnie prawda o śmierci księdza Popiełuszki mogłaby kosztować jakieś osoby do dziś ważne, prominentne, jeśli nie karierę, no to przynajmniej utratę aureoli, prawda? Być może ciągle są przy władzy ludzie, którzy w jakiś sposób w to kłam, w te zbrodnie, a potem w matactwo nad tą zbrodnią byli zaangażowani i im zależy na tym, żeby cichosza się utrzymało.
Jedno chciałem to tak, dzięki, o, to jest opatrzność też, że pan reżyser wspomniał o szkole, o innych sprawach i o strzelnicy.
Tak, tak, już. Pan profesor. Zatchajnowiec. Zatchajnowiec.
W czasach zaborów, a szczególnie w czasach już najbardziej
Pomieszczenie na strzelnicy już mamy.
No.
<laughs> posprzątane, tak, miotły są. <laughs>
Ale one w innym celu na razie.
Ja wiem.
To sprzątajmy w mediach.
Szczególnie w czasach okupacji były tajne komplety.
Ale przynajmniej to.
Teraz tajnych kompletów nie musi być, ale mam nadzieję, że są też i nauczyciele historii języka polskiego, bo to najbardziej teraz jest narażone, rugowane ze szkoły, <laughs> systemowo oczywiście, to, ale także i inni, którzy mają rozeznanie. Ja udostępniam tę salę, czy nawet druga sala na dole, czy nawet trzecia, mogą być równolegle trzy grupy lekcyjne. Tajne komplety można robić i trzeba będzie robić. I dlatego zwracam się z apelem do tych, którzy mają wiedzę i chcieliby to uzupełniać, co szkoła polska obecna nie robi, żeby te tajne komplety tutaj zacząć.
Znakomity pomysł. Znakomity.
Jaki będzie odzew, ilu będzie chętny przychodzić, ale no, trzeba ludzi. Mam nadzieję, że ludzie są, żeby się, żeby się jakoś odważyć. Ktoś się załamał, widać. Proszę się nie załamywać. <laughs>
Ale nic się nie stało.
Ale mówiłem, że zawsze trzeba najpierw się zważyć, ile się waży, dopiero na tym krześle siadać. Przepraszam za ten, za ten mój złośliwy jęzor, ale to są krzesełka naprawdę dla filigranowych dzieci.
Ale nic się nie stało, prawda?
Mam nadzieję, że nie.
Nie, nie, nic się nie stało.
Nie.
Trzeba ostrożnie być.
A tam, a tam się pani zgłaszała.
Tak, tak. Ja chciałam się zapytać, co pan sądzi o corocznych trzynastogrudniowych manifestacjach i ludziach, którzy skandują hasła Norymberga dla komuny?
Proszę pani, bardzo dobrze myślę o takich ludziach, dlatego że niezależnie od tego, jak się komu podoba takie czy inne hasło, no to, to są ludzie, którzy, jak rozumiem, upominają się o sprawiedliwość, o prawdę, o pamięć historyczną. No i nie musieliby tego robić, gdyby ta pamięć, sprawiedliwość i prawda, gdyby były zadbane przez instancje państwowe do tego powołane, prawda?
Istniała.
No najwyraźniej nie są, nie ma sporu o to. Zbrodniarze nie są ukarani, tylko są zapraszani do Rady Bezpieczeństwa Narodowego.
I awansują.
No to, no to jeżeli ktoś się o to upomina, to, to mnie to bardzo cieszy i ja jestem, nawet mogę powiedzieć, wdzięczny takim osobom, które się upomną. Ja jestem osobiście wdzięczny. Tak.
I dobrze, że taką młodzież mamy, która dba o historię
Tak.
Ja chciałem się zapytać, co pan myśli na temat N W O, czyli Nowego Porządku Świata, i czy to jest jakaś taka machinacja tylko internetowa, czy też jest to jeszcze jakiś e, naprawdę problem, który ma rację bytu się spełnić w naszych czasach jeszcze?
i o sprawiedliwość.
Nowy porządek świata, nowy wspaniały świat.
Tak, tak. Nowy, wspaniały świat.
Tak. No, no cóż, nie ma, nie ma wątpliwości, że są na świecie ludzie, którym chodzi po głowie uszczęśliwienie ludzkości.
New Age.
Są na świecie ludzie, którzy nie spoczną, dopóki nas wszystkich doszczętnie nie uszczęśliwią, prawda? I gdybyśmy się sprzeciwili, to biada nam. Są tacy ludzie, których, których to jest główny problem, że my żyjemy z ich perspektywy w taki, w taki jakiś nieuporządkowany sposób, to znaczy tak każdy sobie, tak? I, a oni chcieliby, żebyśmy my tak jakoś systemowo lepiej żyli, no więc muszą nas systemowo uszczęśliwić, no i, no i budują kolejne wersje wieży Babel, to jest, że to jest rzecz wieczna, no to, to właśnie nam Pismo Święte opowiada, że zawsze tacy ludzie byli, którzy jakiś wielki projekt proponują, żeby było pięknie, prawda? Budują wieżę Babel, organizują kołchozy, kibuce, e, związki sowieckie e, i, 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 te, i te w duchu międzynarodowego socjalizmu i te w duchu narodowego socjalizmu typu Trzecia Rzesza tysiącletnia, typu wielki obszar gospodarczy projektowany z Berlina przed i w latach drugiej wojny światowej. No takie rzeczy projektują. Teraz oczywiście stoją za tym nie tylko mądre głowy znane nam, jacyś filozofowie, których książki możemy czytać, jakiś Piekłoszczak Marks, tak, czy inny Engels z Leninem. No takie osoby, no przynajmniej my możemy je pokazać palcem, przeczytać ich książki, ale stoją za tym też pewne kolektywy niejawne, niejawne. Pewne mądre głowy zbierają się w różnych miejscach po to, żeby radzić o naszym szczęściu. Tak?
Światowy rząd.
No właśnie. No i od czasu do czasu z tych kręgów wychodzą jakieś komunikaty. Albo się coś komuś wypsnie, albo też oni nas do tego kołchozu, tego nowego kołchozu nas zapędzają tak energicznie, że, że właśnie jakieś produkują takie hasła. I zauważcie, że, że o światowym rządzie no to już teraz mówią wprost. Prawda? Nawet już teraz mówią wprost. I to zawsze tak było. Zawsze tak było. Tak było, tak było, kiedy Polska upadała w osiemnastym wieku. No to wtedy, wtedy te sprawy były tak zabagnione i tak żeśmy nisko upadli strasznie, że nawet wstyd powiedzieć, w polskim episkopacie pod koniec osiemnastego wieku biskupów, którzy nie należeli do masonerii, można było policzyć na palcach chyba jednej ręki. Chyba jednej ręki takich biskupów, którzy nie uczęszczali na, na zebrania do jakiejś loży masońskiej. Jak jest dzisiaj? Myślę, że jest i lepiej, i gorzej. I lepiej, i gorzej. No to zależy, z której strony spojrzeć. E, Więc powtórzę, to nie jest nic nowego, takie zapędy do tego, żeby właśnie świat od jednej, od je, wedle jednego szablonu, żeby świat był urządzony. Zawsze tacy ludzie się znajdują. I teraz zawsze na przeszkodzie tym ludziom staje Kościół katolicki. Zawsze Kościół katolicki jest wrogiem i przeszkodą numer jeden na drodze do tego właśnie nowego, wspaniałego świata, do tego szczęścia powszechnego ludzkości. I dlatego nie jesteśmy w stanie wszystkiego na co dzień zbadać i rozpoznać. Nie jesteśmy w stanie każdego wylegitymować i żeby nam się przedstawił, do której loży on właściwie chodzi, prawda? Tego nie jesteśmy w stanie. A nawet gdybyśmy byli w stanie, No to za dużo jest tutaj współczynników, żebyśmy się w tym wszystkim jakoś, jakoś obliczyli. I dlatego czegoś w życiu trzeba się trzymać. Czegoś w życiu trzeba się trzymać. Według jakiejś latarni morskiej się trzeba orientować. Ja nie namawiam Państwa na to, żebyście trawili życie na wertowaniu gazet i surfowaniu po internecie w poszukiwaniu właśnie, uzupełniając listę y, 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 braci lożowych, y, aktualizując ją, bo to jest niewykonalne zadanie. To jest niewy... Niektórzy się tym mogą zajmować, ale i oni się mogą pogubić w rachunkach, prawda? Natomiast trzeba się orientować na latarnię morską. I tą latarnią morską jest Kościół katolicki i w sprawach partykularnych naszych polskich krajowych, i w sprawach ogólnogalaktycznych, kosmicznych. Kościół katolicki jest taką latarnią morską. I co to znaczy orientować się na tę latarnię morską? No to znaczy możecie sobie Państwo przymierzyć, kto jak względem Kościoła katolickiego się orientuje. Tak w świecie politycznym na przykład. Którzy politycy biorą udział w tam dorocznej nagonce Huzia na Juzia, komisja majątkowa, ale się klechy nakradły, prawda? Kto w telewizorze występuje i z mądrą miną, taki zasmucony, mówi jak to, prawda, po faryzejsku, jak to on w sumie, prawda, przykro mu, że to takie rzeczy.
Na przykład Komisję Telewizji Trwam.
Tak. Ko, proszę bardzo. No to, no więc w, dzięki takim sytuacjom ludzie się dają poznać. Wy się możecie lepiej zorientować, kto jest kim na scenie politycznej, prawda? Kto jest kim w życiu kulturalnym, bo to także też są ludzie, jacyś artyści albo naukowcy, którzy się udzielają i właśnie z mądrą miną kiwają głową, prawda? I dosyć, dosyć szybko się można zorientować, kto to mówi ze szczerym szacunkiem i, nie bójmy się tego słowa, miłością wobec Kościoła rzymskiego, a kto to mówi perfidnie i po to, żeby nas tutaj w coś wkręcić i podpuścić. No i, i to, i to nie, nie mamy lepszego drogowskazu. W życiu, w życiu publicznym i w życiu prywatnym żadnego innego drogowskazu yy, żadnego innego drogowskazu nam nie potrzeba. No. Nawet i mówię to także do tych, którzy może nie mają osobiście relacji y, entuzjastycznych, że tak powiem, z Kościołem katolickim. Mówię to także do tych, którzy być może nawet ewentualnie generalnie nie znoszą, czy to lokalnego pasterza, czy arcypasterza, czy uważają, że ksiądz proboszcz powiedział głupie kazanie w ostatnią niedzielę, prawda? Ale to albo tacy, którzy w ogóle nie słyszeli tego kazania, bo w ogóle nie, nie, nie szukają niczego w kościele, tak? I nie chcą być znalezieni przez, przez Kościół. To jeżeli tacy ludzie sumiennie się pochylą nad historią polską, to jeżeli chcą, żeby Polska była, prawda, to nie mogą nie uznać tego, że to Kościół katolicki nam Polskę zafundował swoim promieniowaniem, swoim promieniowaniem cywilizacyjnym. I w związku z tym, nawet jeżeli osobiście na przykład są zaciekłymi ateuszami i y, właśnie niczego nie chcą mieć wspólnego na tej płaszczyźnie duchowej, tak, nie bójmy się tego słowa, z Kościołem, no to jeśli myślą nawet tylko politycznie, no to, no to właśnie powinni chuchać i dmuchać na ten Kościół katolicki, ponieważ jego istnienie stoi na przeszkodzie realizacji projektów z piekła rodem, które są w każdym pokoleniu, w każdym stuleciu realizacją tego samego starego, dobrze znanego, szatańskiego pomysłu budowy wieży Babel. No, nie wiem, czy odpowiedziałem na, na pytanie, ale tak, tak mi się...
Panie reżyserze, ja mam takie pytanie odbiegające trochę od tematu. Czy za naszego żywota dowiemy się, kto jest, kto będzie, odpo- znaczy, kto jest odpowiedzialny za zamach smoleński? Ja nie mówię katastrofa, bo dla mnie to jest ewidentny zamach, ale...
No i słusznie, bo wierzymy w cuda, prawda, ale nie takie. Ale nie takie cuda. No proszę pana, mnie się zdaje, że to jest jak z, ze śmiercią generała premiera Sikorskiego w Gibraltarze. No.
Tak jest.
Że może się już więcej nie dowiemy, ale i tak wiemy już dosyć. I, i proszę pana, co do zamachu smoleńskiego, no to ja rozumuję tak, że w sprawę zaangażowanych musiało być całkiem sporo wykonawców bezpośrednich i pośrednich oraz dalszych naganiaczy, współorganizatorów. Teraz nie wszyscy musieli być świadomi tego, na jaki sukces pracują, prawda? Wręcz przeciwnie. Większość musiała tego nie wiedzieć. Do czego to ma służyć, żeby właśnie przeprowadzić na przykład tę subtelną operację polegającą na rozdzieleniu delegacji. Żeby osobno poleciał premier, osobno prezydent. No tak, no. No mogli tego nie wiedzieć. Tym niemniej, nie dało się tego zrobić nie przez Warszawę. Nie dało się tego zrobić z